Cześć, witajcie. Dzisiaj spróbujemy za 50 zł wygrać, zrobić koskę. Zobaczymy, czy mi się to uda. Albo uda, albo się nie uda. No nieważne. Jeżeli chcecie za darmo na stronie csgo Cases zdobyć 4 zł na początek, to wchodzicie tutaj do ładowania, ref kod i wpisujecie dekrusiek i dostajecie za darmo 4 dolary, czyli 1, no 4 zł, 1 dolar. Tak więc zaczynamy. I się zastanawiam, jaką skrzynkę tutaj właśnie otworzyć i myślę, żeby spróbować od poufnej. Raz sobie otworzymy taką skrzynkę. Zobaczymy. To będzie chyba na plusie. Oj, oj, oj. 3 zł na minusie. Dobra, otworzymy jeszcze raz tą skrzynkę, bo ona może fajnie oddać akurat. <clears throat> No i próbujemy. Naszym celem na tym odcinku jest głównie zdobyć 100 zł. Oj, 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 ale lipa. Spróbujemy zdobyć 100, 130 zł. Myślę, jaką tutaj właśnie otworzyć. Zobaczymy na tą zakazaną. Otworzymy sobie razy 4 taką zakazaną. Ona jest fajna na początek. Zobaczymy, może coś fajnego dropnie. Okej, tutaj jest Galir. Zobaczymy, w jakim stanie. O, dupa. Powiem wam, że dupa. No chyba odcinek szybko się skończy, nie? Szybko się chyba skończy. O, ten sygnał jest Glock. Fajny. No i mama 20 zł. Jesteśmy tylko minus złotówka. Tworzymy sobie ostatni raz tą skrzynkę. Miejmy nadzieję, że o, P90, kurde, nie wyleci ta P90. No niestety, niestety. Ale na plusie, nie? Dobra, teraz przejdziemy sobie do jakiejś innej. Powiem wam, że bardzo mi się podoba ta Moro. Ona jest bardzo fajna, ale nie na taką kwotę, jaką mam, niestety. Tak więc myślę, co tutaj otworzyć z takich tęższych. Ta szalona przekonuje. Dobra, otworzymy sobie tą szaloną. No albo na minus, albo na plus wejdziemy teraz, nie? Albo kosa już wyleci. To by było w ogóle... Ej. No to co? Odcinek był. Długo trwał. Naprawdę, widzowie. Od 50 zeta do kosy. No i co? No i koniec odcinka, nie? Widzicie, bardzo szybko tutaj wygraliśmy kosa. Szybko poszło. Tak więc nie zapomnijcie użyć mojego kodu, ref kodu dekrusiek i dostajecie za ten kod 4 zł. Tak więc siemano.